Siema, jeśli czytaliście kiedykolwiek Pokédex lub oglądaliście anime, na pewno wiecie, że ludzie w świecie Pokémon jedzą Pokémony i jest to w sumie w tym świecie zupełnie normalne. No cóż, większość Pokémonów wygląda jak zwierzęta i składa się, tak jakby nie patrzeć, z podobnego mięsa jak nasze ziemskie krowy, świnie czy kury. Jednak kiedy widzimy takie zwierzę, to najczęściej nie myślimy o tym, jak fajnie byłoby je zjeść, tylko o tym, że to na przykład słodka krówka. Tak więc dziś skupimy się na Pokémonach, które możesz zjeść i które przy okazji wyglądają jak smaczne jedzenie. Ja jestem Kataku i zapraszam na materiał. Jeśli Ci się spodobało, nie zapomnij zostawić łapki oraz komentarza, jeśli masz w głowie jakiś temat ze świata Pokémon, który chciałbyś, żebym poruszył. A teraz zaczynajmy. Pokémony dziś ustawiłem generacjami, a jako że w pierwszych dwóch generacjach nie znalazłem żadnych pasujących Pokémonów do tego materiału, przechodzimy od razu do regionu Hoenn, gdzie spokojnie żyje sobie Tropius. Może sam Pokémon nie wygląda bezpośrednio jak żadne pożywienie, jednak chciałbym skupić się tutaj na jego jedynym jadalnym elemencie. Jest to duży, podobny do Zauropoda Pokémon z brązowym ciałem, owinięty zielonymi liśćmi na klatce piersiowej i głowie. Jego długa szyja służy mu do docierania do wierzchołków drzew, gdzie żywi się bananami. Ponieważ ciągle zjadał tylko ten rodzaj owoców, zaczęły one rosnąć na jego szyi. Co prawda nie są to same banany, a owoce bardzo do nich podobne, jednak mogą być zbierane i spożywane przez inne Pokémony lub ludzi bez żadnej krzywdy po stronie Tropiusa. Rosną one dwa razy w roku ze względu na szybką produkcję cukru w liściach Tropiusa. Nasz następny Pokémon również ma dużo wspólnego z owocami, ponieważ jest to Cherubi. Jest to mały, przypominający wiśnie Pokémon z okrągłym, ciemnoróżowym ciałem i dwiema krótkimi stopami. O głównej głowie tego Pokémona nie mamy zbyt dużo informacji pod kątem kulinarnym, jednak mniejsza poboczna głowa, z której ten Pokémon czerpie składniki odżywcze niezbędne mu do ewolucji, ma słodki, przyjemny smak i jest w pełni jadalna. Tak jak w przypadku Tropiusa, głowę tę można spożyć bez krzywdy dla samego Cherubiego, ponieważ odpada ona od jego ciała w momencie ewolucji i często staje się pożywieniem dla innych Pokémonów takich jak Starly. Dzieli tę cechę z prawdziwą wiśnią, która również wyrasta z wielu owocujących główek. Nasz następny Pokémon, również jak Cherubi, jest słodkim owocem, a jest to Bounsweet. Jest to mały Pokémon przypominający mangostan. Większość jego ciała jest różowo-fioletowa, ale posiada również krótką, białą spódnicę wokół talii, która po rozcięciu przypomina wnętrze mangostanu. Podobno jest on zbyt słodki do spożycia przez ludzi, jednak każdy z nas, myślę, zna taką osobę, dla której nie ma czegoś takiego jak za słodkie jedzenie, więc myślę, że znalazłyby się osoby, które z chęcią by go spróbowały. Oprócz słodkiego smaku wydziela również strasznie słodki zapach, który uspokaja ludzi, przez co jest on często wykorzystywany jako odświeżacze powietrza. Nie odchodzimy od Pokemonów owoców, ponieważ naszym następnym kandydatem na tej liście jest Applin.
Jest to co prawda Pokémon o wyglądzie robaka, jednak zaraz po urodzeniu zakopuje się on w jabłku, bez którego nie może zbytnio egzystować, więc de facto jest to jego nieodłączna część. Jako że jabłko, w którym się chowa, jest po prostu zwykłym jabłkiem, można je bez problemu zjeść, również bez krzywdy dla samego Applina. No może poza tym, że pozbawicie go domu, ale jeśli od razu dacie mu drugi, to nie będzie miało to do was pretensji. Jednak Pokémon ten nie może przebywać poza jabłkiem zbyt długo, ponieważ powoduje to, że jego ciało traci wilgoć, staje się odwodnione i słabe. Podobnie sprawa ma się z jego ewolucjami, czyli Flaplem i Appletonem. Zaczynając od tego pierwszego, wszystkie części jego ciała przypominające jabłko są faktycznie elementami normalnych jabłek, więc bez problemu można je spożyć, nie martwiąc się o jakieś trujące właściwości. Flapple jest w stanie je bez problemu odbudować za pomocą swoich płynów ustrojowych, więc nie musicie się też martwić, że zrobicie ze swojego Pokemona kalekę. Natomiast radziłbym raczej uważać przy próbowaniu go, ponieważ pluje on kwasem wystarczająco silnym, by wywołać oparzenia czy korozję metalu. Przy Appletonie natomiast jego jadalnym elementem jest jego skóra na grzbiecie oraz słodki nektar, który ten Pokémon wydziela, aby przyciągnąć do siebie Pokémony robaki, na których żeruje. I jak czytamy we wpisie w Pokédex Shield, dzieci wykorzystują szarlotkową skórę z grzbietu tego Pokémona jako przekąskę. Następnymi Pokémonami na tej liście są Milcery oraz Alcremie. Zaczynając od Milcery, jest to mały, kremowy Pokémon, który przypomina drobinkę mleka. Rodzi się ze słodko pachnących cząsteczek w powietrzu. Krążą legendy o tym, że cukiernie odwiedzone przez nią zawsze odnoszą sukces.
Jednak czy to przez to, że cukiernicy pożerają ją, bo wygląda jak pyszny mleczny krem?
Nie wiem, ale ja chętnie bym spróbował, bo wygląda po prostu smacznie. Alcremie natomiast to nieco antropomorficzny Pokémon z ciałem zrobionym z bitej śmietany. Może mieć aż 9 różnych smaków. Wpływa na to wiele czynników podczas ewolucji Milcery w Alcremie, takich jak na przykład pora dnia czy kierunek, w którym obrócony była Milcery podczas ewolucji. Kiedy trener zdobędzie zaufanie Alcremie, poczęstuje go ona jagodami ze swoją śmietaną. Więc tutaj również możemy na spokojnie spróbować, nie wyrządzając krzywdy swojemu Pokemonowi. Zawartość kremu Alcremie może stać się bogatsza i słodsza, im szczęśliwszy się czuje. Ze względu na to, że krem jest bardzo smaczny, wielu cukierników szuka Alcremie jako swojego partnera. Kiedy jest atakowana, sama ciska swoją śmietaną w przeciwnika, który po zjedzeniu jej traci wolę walki i zostawia ją w spokoju. Przechodzimy do nowego regionu Paldea, gdzie znalazłem najwięcej tego typu Pokemonów, a pierwszym z nich jest Smoliv oraz jego ewolucje, czyli Dolliv i Arboliva. Zaczynając od Smoliva, jest to po prostu Pokémon oliwka, więc można go spożyć tak jak normalną oliwkę. Jednak w jego wnętrzu znajduje się wyjątkowo gorzki i cierpki olej, więc nie poleca się go spożywać w tej formie. Lepiej poczekać, aż wyewoluuje on w Doliwa i Arboliwę, które są już drzewami oliwnymi, więc tutaj de facto samych Pokemonów nie jemy. Natomiast chętnie dzielą się one swoim bogatym w składniki odżywcze aromatycznym olejem. Więc jeśli wstrzymacie się do ewolucji, otrzymacie niesamowicie zdrowe źródło naturalnej oliwy. Polecam.
Następne Pokemony również użyjemy raczej jako dodatek do potrawy niż samą potrawę, no chyba że ktoś bardzo lubi jeść sól, ponieważ są to Neihsial, Naclstack oraz Garganacl. Wszystkie trzy składają się ze skał osadowych oraz soli kamiennej, która po zeskrobaniu z nich szybko się regeneruje. Dodatkowo sól Garganacla jest wyjątkowo bogata w minerały, co daje jej właściwości lecznicze. Wszystkie te Pokemony chętnie dzielą się swoją solą, więc nie musicie się o to martwić. Ostatnimi dwoma Pokemonami na tej liście są Toedscool i Toedscruel. Toedscool to podobny do grzyba Pokemon z bulwiastym różowym ciałem. Dolna część głowy tego Pokemona rozszerza się, tworząc postrzępione brzegi jego kapelusza, które czasem odpadają od ciała i można ich wtedy bez problemu skosztować. A jak smakują? Według Pokédexu Pokémon Scarlet mają one gumowaty, pyszny smak oraz świetnie nadają się do marynat. Podobnie sprawa ma się przy Toedscruelu, u którego również jadalną częścią jest brzeg jego kapelusza. Jak mówi nam Pokédex z Pokémon Violet, jest to bardzo popularny składnik spożywczy w regionie Paldea. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki oraz komentarza, o jakim temacie chcielibyście usłyszeć w następnym razem. Wpadajcie również na Discord Potiony Kataku, grupę na Facebooku oraz TikToka. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!